Krzeptówki u Ciebie. Moi drodzy, uświadamiamy sobie na pewno ten fakt, że 103. rocznica objawień Matki Bożej w Fatimie przypada także w 100. rocznicę urodzin świętego Jana Pawła II. My w tym miejscu na Krzeptówkach o tym wydarzeniu nie możemy zapomnieć. Także dlatego, że święty Jan Paweł II w 1997 roku, 7 czerwca, konsekrując to sanktuarium, wypowiedział niezwykle ważne dla nas słowa. To sanktuarium jest mi w sposób szczególny bliskie i drogie. Nie mogę nie mówić o tym bez wzruszenia. A my teraz znajdujemy się w skarbcu przy sanktuarium Matki Bożej Fatimskiej na Krzeptówkach. Jest skarbiec, niewielu o tym wie. A w tym skarbcu znajdują się wszystkie pamiątki, dzisiaj byśmy powiedzieli swoiste relikwie świętego Jana Pawła II. Te, które dotyczą kultu religijnego przez niego sprawowanego, czyli ornaty, kielichy, bielizna kielichowa. Te, które dotyczą jego osobiście, myślę o rzeczach osobistych. Te, które dotyczą jego funkcjonowania w świecie. Te, które on otrzymał, będąc w różnych krajach i miejscach, jako pamiątki z tych miejsc, później przekazał je do sanktuarium. Tych pamiątek, tych relikwii świadczących o jego posłudze, pontyfikacie, jest w sanktuarium, nie licząc dokumentów, ponad 500. To niezwykłe bogactwo i niezwykle wzruszające rzeczy. Niektóre będziemy mogli pokazać, innych nie. Nie możemy tego otworzyć, ponieważ nie mamy jeszcze takich możliwości. Ale mam nadzieję, że z czasem takie możliwości się pojawią i wszyscy będziemy mogli wejść do pomieszczeń muzealnych, w których doświadczymy wzruszenia, wspominając cały jego pontyfikat, a w sposób szczególny jego miłość do Krzeptówek, a także do Skalnego Podhala, w sposób szczególny do Tatr.
W tym skarbcu są cenne rzeczy pod względem materialnym, ale też cenne rzeczy pod względem duchowym. Do nich bym zaliczył na przykład gałązkę palmową z ostatniej niedzieli palmowej świętego Jana Pawła II. Pamiętamy wszyscy tę scenę z okna z Pałacu Apostolskiego, kiedy papież wyszedł na Anioł Pański, trzymając gałązkę oliwną, nie mógł wypowiedzieć żadnego słowa, a więc tylko machnął tą ręką swoją, w której ową gałązkę trzymał. Ta gałązka znajduje się tuż za mną. Można popatrzeć, jest ona zabezpieczona w relikwii, właśnie w relikwii mającej kształt okna papieskiego. Krzeptówki u Ciebie. Mam nadzieję, że poprzez tego typu obrazy, poprzez przeżycie 103. rocznicy objawień Matki Bożej Fatimskiej, poprzez przeżycie setnej rocznicy Jego urodzin, to miejsce stanie się nam jeszcze, podobnie jak jemu, bardziej bliskie i drogie. Że będziemy wspominać, mimo że każdy u siebie, my u was, ze wzruszeniem. Oby tak się stało.